O matko. Co tu nawet nie włączyłem? Jakby to nie jest taki live ogólnie. I na szczęście udało mi się, komputer się naprawił, tylko będzie mieć lekkie bugi, więc czasami może wywalać live'y. Tak na przyszłość, bo będziecie mogli też taki jako odycyna obejrzeć. Siema Senti, siema. Dzisiaj ja tylko przyszłem na live'a teraz ogólnie, żeby rozdać Lavadorito. Znaczy, jakie rozdać? Matko! Wytradować Lavadorito, bo zobaczyłem, jakie za niego są owki i zdecydowałem go jednak wytradować. I teraz nie ma takiego live'a. Siema Kacper Karp. Jak na przykład jesteście na osu albo jakieś gierki, no nareszcie live. Dobra, tu mam Lavadorito. No, nareszcie live, nareszcie live. Przecież dzisiaj robiłem live'a. Tylko że oczywiście mi w środku live'a wywalił blue screen. Mam 3 sekrety. Jakie? Jak jesteście tutaj na przykład po Rivalsy albo nie wiem, po Loso, to możecie wyjść, bo ja dzisiaj tylko traduję tego Lavadorito i potem od razu włączam live'a. Ale za to jutro będzie chyba, myślę, że od 19 do 22 z całego admin abuse'a będzie live. Bo Drover chyba robi ze 100 koła, chcesz jeden, ale ile dają, ile dają? Bo ze 100 koła chyba robi od 12 do chyba 15 albo 16. Już nie miałem co oglądać. Nie no. Planuję zrobić... O, siema, siema Filip. Jak coś, siema. Jak coś Filip ma u mnie moda, dlatego że on mi dał moda na swoim, to dlatego ma moda u mnie. Los Trios Karker Kur i... Tak, co ma kajak? A, Senti grasz... Dobra, to nie do mnie pytania. Nie wiem, nie wiem. Minimum 10 M, Kacper Karp, ale zazdro brainrotów, zazdro mordo. <laughs> Dosłownie dzisiaj jest live z tradowania 3 osoby. Nie rozumiem tego, ale dobra. W ogóle lepiej piki witam na samą górę, bo najrzadsze.
Nie, powiem tak, ja 10 M, minimum. Ale spoko brainroty masz. A w ogóle ty jesteś takim, że początkującym, czy ile grasz, Kacper, tą grę? 30 like i osób. Filip, dosłownie... To było tak. Filip dosłownie robi live'a 30 like, 30 osób. Ja robię live'a, rozdaję na razie nie mogę. Dosłownie rozdaję, nie wiem. Załóżmy, burguru rozdawałem, spaghetti rozdawałem, Luskę jest 125 milionów rozdawałem. Filip dawał tylko do indeksu, miał więcej ode mnie. Ale Kacper, Steal Brainrot nawet roku nie ma. Dobra, nieważne. <laughs> Ma lekko więcej niż pół roku.
Treno Struzzo Turbo 3000.
I w ogóle Turbotrot co mi wyszedł. A se go kupię. Tak dla jej.
Treno Struzzo Turbo 3000.
W ogóle 4 osoby, a 3 piszą XD. Kurde, ej, jak dzisiaj my pobijemy rekord osób, to ja się zesram. Ten live nawet nie wiem, czy będzie pół godziny trwać. Zależy, jak szybko się znajdzie osoba, która będzie chciała się wytradować za niego. Od razu mówię, ja nie skamam. No, dwie osoby nagle. Dając życie, Filip wyszedł i ta osoba, co nic nie pisała. Tak myślę oczywiście. Żeby nie było potem, że kogoś posadzał czy coś, ale no. Osoby, co na przykład wymieniłem osobą, nie, no. Ech, dobra, nieważne. 2000... A, o, taki rok ci chodzi. Dobra, sorry. Znaczy 12. A, o takie coś ci chodzi, to dobra. Czyli, no sporo grasz. Mój kuzyn gra więcej, a ma słabsze brainroty, więc sigma z siebie. <coughs> Nie 3, tylko 12. I pamiętajcie, w opisie macie, że możecie na przykład za punkty, które zbieracie za czas ogólnie na live'ie, możecie na przykład kupić u mnie za czas jeden private w tym. Na przykład jest piątek. No nie musi być piątek, ale załóżmy jest piątek. I macie 1000 punktów. Pobieracie sobie za 1000 punktów na przykład. Pomyślmy. Chcesz weźmiesz, please? A chcesz weźmiesz? Dobra, jak nalegasz, to już wezmę, ale no nie wiem, czy ktoś będzie chciał takie loso.
Pipi Kiwi.
Bo ja nie chcę tyle. Spoko, to podaj nick, Kacper Karp. Że dzisiaj...
<coughs> Normalnie to bym dzisiaj dla was normalnego live'a zrobił, nie wiem. O, 5 monet. Tylko nie wiem, co jest z tymi monetami, że one tak wolno lecą. <coughs> Nie wiem, o co chodzi, ale nie wiem. Tak szczerze nie wiem. Dobra. Weź Kacper Karp, podaj nick. Aj, a propos, dosłownie mój... <coughs> Dobra. Ale sorry, Boże, bo ja mam zbugowane. Kacper, weź ty mi wyślij. Kacper Karp. Weź ty mi wyślij zapro, to ja po prostu cię przyjmę. Albo ja mam cię zablokowanego. <laughs> Wait a minute. O dobra. No way. Zadziałało. Odblokuj. Dobra, przyjmij zapro i dołącz. Przyjmij zapro i dołącz. Bo mój w ogóle lag. Kompa mi blue screena wywaliło, nie mogłem go włączyć ani wyłączyć. Chodzi, że miałem taki niebieski ekran. Nic nie pisało, nic. Nie mogłem włączyć, nie mogłem zrestartować, nic nie mogłem. Dosłownie ani klawa, ledwo myszka działała. Tylko myszka na całego kompa działała. Więc po prostu wziąłem odładowanie i poczekałem sobie te 3 godzinki. Przy okazji oglądałem sobie na PS-ie, PS mi się o tak wyłączył. Jak coś mam PS5. Nie wiem, co się dzieje, jeszcze brak... Pamiętacie jeszcze, co się z Motorolą stało? Nie no, świetnie. Kozacko bym powiedział. O, zgliczowałem się. Co? Aha. Dobra, to Kacper, dołączaj. Tylko żeby potem nie było, że mnie oskamujesz czy coś. <laughs> Nie, że ci bym nie ufał czy coś, ale no teraz mam tą pralkę dosłownie na samym dole. A mam samą pałkę, bym mógł cię tylko zablokować. Wtedy pamiętał, że musiałem cię blokować. Gdzie ty masz te sekrety? O. Los Trios, Karkerkur i Bautito, Ratito. No wezmę, ale nie wiem, czy razem. Bardziej do Fuse'a by były dobre. Bardziej do Fuse'a by były. Dobra, jak dajesz, to serio mega dzięki. Aha, 0 osób.
Los Trios.
<laughs> Dobra, dzięki, dzięki, mordo. Jeszcze chcesz te dwa wziąć. Tylko bardziej nie wiem, czy na loso. Czekaj, ty chcesz dać te dwa, czy jak? Dosłownie 0 osób. <laughs> Dobra, czyli mogę wziąć, bo ty mówiłeś, że 3 chyba.
Botito Auratito.
Dobra, dzięki, ale one nie będą na loso, bardziej do Fuse'a będą. Ale dzięki, mordo. Ej, bo ja miejsca nie będę mieć. Muszę Turbotrutca usunąć, bo Pipi Kiwi nigdy nie usunę. Kurde, akurat kiedy chcę wytradować, nikt się nie zwłaszcza, a kiedy nie chcę tradować... A, już? Czekaj, bo mówią, że 3 sekrety. Teraz dał mi 2. A nie, chyba... O, secret... Znaczy, Brain Rot God Lucky Block. Dawaj, otwieraj. I dostajesz... Ajajaj. Tigrolita Protoni. Nie no, ale Sigma. Kurde, mega szkoda, że nikt się akurat nie zgłasza. Pamiętam, że typ chciał jakąś garamę. Akurat mi wywaliło blue screena. Ale dosłownie... Ej, a jak myślicie? Jakbym wytradował garamę, gold i mnie te za tego, to bym na W wyszedł? Bo tak szczerze nie wiem. Pipi Kiwi Gold, ale mnie nie stać.
Pipi Kiwi.
A stać mnie? O kurczę, stać mnie. Ale nie, bo to najsłabszy... Nie, to nie jest najsłabszy. Niestety muszę usunąć Pipi Kiwi, bo one są słabe. Chodzi... Pipi Kiwi same sobie są mega dobre, ale ogólnie chodzi, że gold są słabe. Bardziej to ja wolę jakiś rainbow, coś takiego. W ogóle coś zobaczę. Na kanale głosowym nie ma tego typa. Aha. A nie, bo teraz ma live'a drover chyba. Tak, teraz ma live'a drover. Dobra, dzięki CGMK piąteka. Aha, chciałem z nim przybić piątkę, a wyszedł. Ciekawe, ciekawe. Kurde, potrzebuję trade'a. Dosłownie to jest tak. Może go wytradowałem, ale teraz pomyślałem, że wy teraz nie macie nic na losowo. Tak, wy nie macie nic na loso. Dobra, rozdam wam tego jeden raz. A potem co? Gówno. No i po prostu nie wiem, co mam zrobić. No i na koniec myślę, że po prostu wytraduję to na kilka brainrotów, które bym mógł wam rozdać. Na przykład załóżmy, nie wiem, jedną garamę, na przykład dwie zwykłe mietetetejry. Te dwie zwykłe mietetetejry bym wam rozdał, a garamę na przykład załóżmy tak. Wytraduję się załóżmy w środę. <clears throat> W czwartek rozdam pierwszą mietetetejrę, w piątek rozdam drugą mietetetejrę i w sobotę rozdam garamę. O to mi właśnie chodzi. A jak po prostu mi się nie uda z nikim wytradować, to na koniec go sobie rozdamy. Myślę.
O, jeden widz, siemano serdecznie. Dobra, siema Kacper. Dzięki, że zostałeś na live'ie. Kurde, ale... No tak szczerze nawet nie musisz być. Przecież ja dzisiaj tylko biorę osoby na ten. Normalny live to tak, ale przecież dzisiaj biorę. No, o co ja robię? Okej. Widziałem już kilka glitchów w stylu, ale tego tak nie widziałem akurat. To nikt nie chce dać owki. Ja bym tak szczerze dał także Dragona za niego. A nie, to by było dla niego i dla mnie najbardziej opłacalne. Ale ta Pepe Kiwi róża to Sigma. Udało mi się ją ukraść, haha. Chyba od Pushera ją ukradłem. Nie, nie od Pushera. Od Sentiego ukradłem bodajże. Ej, co jest? Tak się teraz mega dziwnie się czuję ogólnie. Nie chodzi o to, że life itd., ale tak ostatnio zacząłem trochę czuć w nogach ogólnie. Teraz czuję się taki mega zmęczony, a spałem do 10, przypominam. Niby ten, ogólnie do pierwszej w nocy nie spałem, ale u mnie to nie jest normalne. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Cały ogólnie jestem spocony. Teraz się pocę nawet jak okno jest praktycznie otwarte. Ech, no co, trudno. Ciekawe. Halo, moto. Dobra, nikt chyba nie chce trade'a. Jeszcze poczekam sobie 5 minut i kończę ogólnie tego live'a. Bo nikt nie chce się tradeować niestety za niego. Co on serio jest taki słaby? Serio to Lavadorito jest takie słabe, że nikt nie chce się za niego tradeować? Dame, albo ja jestem tak mało popularny. Kto wie, kto wie, czy... No, nie, no lepiej, żebym tego nie mówił. Jeszcze prowadzę. Dobra, nikt chyba nie chce trade'a. Jakby co. Jestem, no spoko, jakby co, ale co jakby co, co jakby coś.
Dobra, ja lecę. Nikt nie chce trade'a niestety. Same stałe osoby, za co bardzo wam dziękuję, że w ogóle zauważyliście tego live'a. Więc ja lecę, ten live zostaje, jakby to powiedzieć. Jak chcesz trade'a. Ale... Nie, bo ty masz jakby secreciki fajne, Brainrot Goldy, ale mam ci o takie lepsze trade'y. Chodzi o to, że na przykład ty masz Brainrot Golda, na przykład Torcalero 1 300 000. Dobra, mógłbym ci za to dać, załóżmy, nie wiem, Kwadramat, ten pakramat, mat, mat. No to nara, no nara, Senti, nara. Widzę, że zostałeś na live. Dobra, to ja lecę, widzimy się jutro na najprawdopodobniej przed update'em. Zależy, kiedy da 100 koła ten drover live'a. To ja lecę, widzimy się w następnym live albo w następnym odcinku. Planuję następny odcinek nagrać ogólnie z lików. Dobra, nie będę wam przedłużać. Widzę, że już obiadki wam stygną, jak w ogóle teraz jecie obiadki, bo jest prawie 17, bardziej to podwieczorek, o. To jak to się podwieczorek smacznego, ja lecę naura.